Dzień dobry, jesteśmy po fazie grupowej Ligi Europy dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W tej fazie grupowej mieliśmy jeden zespół, był to Lech Poznań i teraz warto przeanalizować, jak tak naprawdę występ Lecha Poznań, możemy już przeanalizować występ Lecha Poznań, jak to wyglądało. Zaczęło się od meczu dwa cztery, znaczy generalnie można powiedzieć, że ten pierwszy, ta pierwsza, ta pierwsza runda, ta pierwsza runda Ligi Europy fazy grupowej wyglądała naprawdę dobrze. dwa cztery, co prawda na papierze nie wygląda to najlepiej, ale ten mecz wyglądał dobrze. Potem przegraliśmy z Rangersami zero do jednego. Następnie zwycięstwo Lecha Poznań ze Standardem Liege trzy do jednego. I tutaj jak najbardziej oceniamy, mogę ja przynajmniej oceniam pozytywnie tą, tę pierwszą rundę. Co potem? Kolejny mecz ze Standardem Liege przegrany dwa do jednego. Tam prowadziliśmy, przez chwilę Lech Poznań prowadził, nasz klub, polski klub prowadził w tym meczu, natomiast potem Standard Liege doprowadził do, do wyrównania i ostatecznie tutaj w doliczonym czasie ostatecznie Lech Poznań przegrał dwa do jednego. I teraz tak, Po, sytuacja po trzech meczach, sytuacja po czterech meczach. Dopóki, tak myślę, można, można przypuszczać, że władze Lecha Poznań, to jest sztab szkoleniowy, dopóki była szansa na fazę, na fazę pucharową, fazę pucharową Ligi Europy, to można było się skupić na Lidze Europy, nie do końca patrzeć na to, co się dzieje w Ekstraklasie, czy, czy Lech znajduje się w czubie Ekstraklasy. Natomiast w, w tej sytuacji, kiedy już było widać, że Lech Poznań ma bardzo małe, iluzoryczne szanse na to, żeby dostać się do fazy pucharowej Ligi Europy, to Lech Poznań musiał się już skupić na tym, żeby dobrze, żeby lepiej zaprezentować się w naszej lidze, żeby zakwalifikować się do eliminacji Ligi Europy już na następny sezon. I w, w tym momencie Lech Poznań już z Benficą zagrał rezerwami, przegrał cztery do zera. Kolejny mecz, kolejny mecz, tutaj już ostatni mecz z Rangersami, Lech Poznań przegrał zero do dwóch. I teraz tak, jak to, jak to można przeanalizować, co można powiedzieć o tym, o tym występie Lecha Poznań w tym sezonie, a właściwie co można powiedzieć o występach wszystkich polskich klubów w europejskich pucharach w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Myślę, że tutaj trzeba spojrzeć szerzej, trzeba spojrzeć na szerszy kontekst. Co by było, gdyby nasze, nasze drużyny tak prezentowały się jak w tym roku w ciągu ostatnich pięciu sezonów, to znaczy z jednym klubem w Lidze Europy, który wygrywa jeden mecz, i, a pozostałe nasze kluby, które uczestniczą, uczestniczą w eliminacjach europejskich pucharów, całkiem nieźle się prezentują i całkiem długo walczą o te europejskie puchary. Jakby to wyglądało? Obecnie zajmujemy trzydzieste miejsce we współczynniku UEFA, w tym ligowym współczynniku UEFA. Gdyby nasze kluby przez ostatnie pięć lat się prezentowały tak jak w tym sezonie, to zajmowalibyśmy miejsce dwudzieste czwarte. To jest poniżej naszych oczekiwań, chcemy więcej, ale myślę, że wtedy, że wtedy nasze kluby, łatwiej naszym klubom byłoby zaprezentować piłkarzy grającej, grających w naszej lidze klubom zagranicznym i moglibyśmy naszych piłkarzy sprzedawać za większe pieniądze. Wtedy zdarzałyby się transfery za piętnaście milionów euro bądź więcej. Obecnie nasz rekord transferowy z naszej ligi to jest jedenaście milionów euro. Gdyby byłyby większe pieniądze, to moglibyśmy przeznaczyć je na zakup zagranicznych piłkarzy za większe pieniądze i byliby, byliby lepsi niż obecnie grający zagraniczni piłkarze i także moglibyśmy część tych pieniędzy przeznaczyć na szkolenie młodych, naszych młodych zawodników. Także warto docenić ten występ Lecha Poznań. Oczywiście nasze oczekiwania względem, względem naszej ligi są duże. Nawet te dwudzieste czwarte miejsce by nas nie satysfakcjonowało. Zbigniew Boniek kiedyś powiedział coś takiego, że zawsze jest tak, że rezultaty sportowców są, są mniejsze niż oczekiwania kibiców i coś w tym jest. Ja powiem od siebie, że często jest tak, że oczekujemy od sportowców, którym kibicujemy, zwycięstw, a wtedy, kiedy oni już zwyciężają, to wtedy oczekujemy seryjnych zwycięstw. Niestety każdy chce wygrywać, nie ma tak dobrze, Taki, taka sytuacja jest niemożliwa. Natomiast ten dystans z dwudziestego czwartego miejsca, gdybyśmy takie mieli, byłby mniejszy do tego miejsca, które nas satysfakcjonuje, a satysfakcjonuje nas miejsce w rankingu UEFA, ligowym rankingu UEFA w pierwszej piętnastce lub <laughs> jeszcze lepiej w pierwszej dziesiątce. Także warto docenić ten start Lecha Poznań. Całkiem dużo punktów zdobył, nasze kluby także, także całkiem dużo punktów zdobyły w tym sezonie. I tak awansowaliśmy z trzydziestego drugiego miejsca na trzydzieste, ale oczywiście chcemy więcej, chcemy miejsca w pierwszej piętnastce, w pierwszej dziesiątce, także trzymamy kciuki za rozwój naszej piłki klubowej i oczywiście reprezentacyjnej. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.